Z tej strony Lamine Yamal. Jak zawsze, czas po, po prostu czas powrócić. Odszedłem chyba dwa tysiące dwudziestego czwartego października. Y, możecie zobaczyć na kanale. Y, to, to po prostu czas powrócić. Dzisiaj mam dla was specjał. Y, dzisiaj zaraz będziemy wychodzić na dwór i pokażę wam rzeczy, y, które robię na dworze. Sorry za mój głos, ale jestem przeziębiony. Mam katar, mam kaszel. No, yy, ten. No to tak. Yy, to będziemy wychodzić. Pokażę tam moje rzeczy. I zjem śniadanie i wychodzimy, bo to nagrywam o godzinie jedenastej czterdzieści siedem. A wstałem dopiero o dziesiątej. Dobra, więc lecimy na dwór. Bęk, no i jesteśmy. Ym, ale czekajcie, przewrócę wam na drugą kamerkę.